Cześć, jak pewnie zauważyliście, jakiś czas mnie nie było, musiałem zrobić sobie przerwę, ale już do Was wracam i dzisiaj chciałem Wam zaprezentować przyssawkę firmy Grabo pod marką Bihui. Jest to najprostszy model przyssawki, ona nie posiada wskaźnika elektronicznego, nie posiada manometru, nie posiada nawet haków na pasy. Za to ma bardzo dobrą cenę. Cena tej przyssawki to 999 zł i 50 groszy, dostępna w naszym sklepie internetowym. Link oczywiście znajdziecie w opisie. W zestawie macie tak, przyssawkę, jeden akumulator, taką torbę materiałową, transportową, no i oczywiście ładowarkę. Tak jak mówiłem, jest to najprostszy model przyssawki. Tutaj chodziło o to, żeby zrobić dla Was jak najlepszą cenę. Za chwilę sobie sprawdzimy na tej płytce, jak sobie radzi. Jest to płytka 2 cm gres, 60 na 60, typowa tarasówka, czyli chropowata. To co, sprawdzamy, jak ta nasza przyssawka sobie radzi. Włącznik. Jak widać, bez problemu taką płytkę trzyma. Żeby nie było tak łatwo, za chwilę zrobimy jeszcze jeden test. Test numer 2. Płytka na rewersie. Bardzo mocna struktura, żeby nie było za łatwo. Włącznik, start. I lecimy. Tak samo dobrze trzyma. Jak w poprzednim teście. Myślę, że warto za tą przyssawkę te 999 zł z groszami zapłacić.